Ech, znowu przegrałem. Ech, no dobra. Obejrzę tą reklamę dla odrodzenia. Wow! Co? Darmowe Robuxy w tak łatwy sposób? Oczywiście, że pobieram. O, trzeba się zalogować. Imię i nazwisko? Kurde, jakie miałem na imię? Nie pamiętam. Okej, trzeba podać swoją ulicę. A reszty to nie wiem, więc pominę. Numer karty? Chyba chodzi o kartę Pokémon. Co? Nabrałem się? Może pranksterzy z nich dobrzy, ale nie pisarze. Bo zamiast napisać danio, napisali dane. Chwila! Mają moje danio? O nie, miałem taką ochotę, żeby zjeść se danio. <laughs>